O.
Yay, I have a bike.
<laughs> Moi drodzy, ilość modów, w które graliśmy w Baldi, przekroczy już chyba setki. Nie dwie setki, tylko jedną stówkę, no pomyliłem się. Ale moi drodzy, w tego moda Baldi has a bike jeszcze nie mieliśmy. Jak sami widzicie, ma bardzo fajną gazelę. Baldi sobie tutaj siedzi, ładnie steruje i mamy, moi drodzy, <laughs> najnowszego moda, który nazywa się Baldi has a bike. No, siemanko, sztywanko, z tej strony Domi and welcome back to Baldi's Basics. Dobra, ja tutaj od razu klikam, moi drodzy, start i pamiętajcie, że jeżeli chcecie wysłać mi fanarta, wyślijcie koniecznie na fanart.juniorski@gmail.com, a my lecimy story mode, czyli I have a bike, czyli, moi drodzy, mamy rower. Muszę wam powiedzieć, że tutaj już jest bardzo mała sensitivity, więc muszę najpierw stąd wyjść.
Yay, I have a bike.
Dobra, ustawię sobie coś takiego. How to play w ogóle, czy jest tutaj coś napisane? Oh no, school is out, but your friend has a problem, he left all his notebooks at school. Czyli nie mamy tutaj, moi drodzy, żadnej historii. Ale no dobra, ciśniemy sobie teraz tutaj z Baldim. Moja sensitivity już jest o wiele lepsza i jak sami widzicie, tam jest, nie pamiętam, jak on się nazywał, ale tam już jest jakaś dziwna postać. Nie wiem, dlaczego tutaj Baldiego nie ma, dlaczego nas nie przywitał. Ale no dobrze, school rules. When you follow the school rules, no running, no entering falls i bla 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 bla, bla, coś tam, coś tam, coś tam. Dobra, otwieramy pierwsze drzwi, moi drodzy, i musimy na Baldiego uważać, ponieważ jak sami widzicie, schodzi mi jednak stamina, bo ta stamina jest zielona na zielony, więc musimy troszeczkę uważać. Ale no dobrze, ja dźwigam, moi drodzy, pierwszy notatnik i jak sami widzicie, Baldiego nie ma, ponieważ on się skupił na tym, żeby chyba pojeździć sobie na rowerku. Dobra, 9, 6 minus 7 to jest nic innego jak minus 1, 8 minus 1 to jest 7 chyba, nie? 7. Wow, you exist! Egzystujesz. No tak mi się też właśnie. Czy mogę kliknąć OK? Dobra. Lecimy dalej. Czy dostaniemy jakiś pieniążek? Mamy pieniążek, więc w sumie Baldi nas tutaj.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Kto tam jest? Ktoś się na nas chyba patrzy. Czy to jest tape recorder? No w sumie nie wiem. Ale no dobrze, moi drodzy, nie ma Baldiego, bo on jeździ sobie na tym rowerku i za chwileczkę może nieźle przyspieszyć i nas nieźle gonić. Dobra, mamy 11, 0 minus 1 to jest nic innego jak minus 1 oraz 45.
Ready or not, here I come.
Jesteś gotowy, czy też nie? Ja nadchodzę. Okej. Oh my god! <laughs> On jedzie na rowerze! Oh my god! A czemu mnie będzie popychać? Co on robi? Co? <laughs> Czemu mu się tekstury zmieniają? Ja nie potrafię tego zrozumieć. Ale no dobra, moi drodzy, ja muszę szybko biec. Szybko, szybko, szybko. Zanim przyspieszy znowu. On jedzie na tym rowerze. Ja tutaj uciekam.
O nie, on tu otwiera drzwi, on tu wejdzie? Czy on tu wejdzie? On tu wejdzie, on tu wchodzi, on tu wchodzi, on tu wchodzi, on tu wchodzi, on tu wchodzi! Moi drodzy, on ma <laughs> za zadanie nas złapać jak zwykle.
No running in the halls.
Czemu? Czemu on ma? Czemu on ma? Czemu on ma? Dawaj szybko, szybko, szybko. Szybko! Po notes!
15 seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Niech będzie, że nie zdążyłem. Ale no dobra, nie wiem dlaczego, moi drodzy, on ma coś takiego. Czy to są słuchawki, czy to jest jakiś ręcznik, czy to są może, nie wiem, może już jest jesień, dlatego mu już jest zimno. If I see breaking the rules, bla bla bla, gotta sweep, sweep, sweep. First prize nie żyje, bo jest na szaro. Niestety. Ale dlatego Baldi jeździ, bo on mu ukradł rower. Mamy, moi drodzy, tutaj It's Bully. Nie wiem, dlaczego tu jest napisane w ogóle Baldi, ale najprawdopodobniej to jest Baldi. Tutaj mamy Suzy, która też. O, o. Gdzie on jest? Ja uciekam przed nim. On mnie zaraz złapie, on mnie zaraz złapie. Ja muszę szybko uciekać, szybko, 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 szybko. Szybko, dobra, dał mi spokój. Dał mi spokój, ale gdzieś tam principal był. Mamy pana skarpetę. Ja szybko przejdę tędy i uwaga, ponieważ mamy tutaj kolejny notatnik, więc ja sobie pozwolę go podnieść. I mamy tak, 7 plus 3 to jest nic innego jak 10. 7 plus 0 to jest nic innego jak 7 oraz 45. I on teraz jest coraz to bardziej agresywny w stosunku do nas i Baldi może się teraz chyba też szybko ruszać. Ale no dobra, ja sobie wezmę to. <laughs> On nie przyjechał na rowerze. Rower! Bierz mi ten rower!
Ryszard, ty draniu!
Za 15 minut.
Oddaj rower!
Bierz mi ten rower! Bierz... Dobrze, że on nie potrafi tak jakby iść. Tylko on jedzie i on się musi zatrzymać. Dobra, on się tam zablokował, bo ten rower jest za duży. Dobra, ja stąd uciekam. Czekajcie, tam jeszcze mamy jedną klasę i tam będziemy mieli czwarty notatnik. Siódmy jest gdzieś tam. Tutaj ktoś chyba wyszedł, chociaż nie jestem w 100% pewien. Ale no dobra, otwieramy te drzwi, moi drodzy, i mamy kolejny notatnik. I mamy tak, 8 minus 2 to jest nic innego jak 6. Później mamy 10 i 45. Ja jestem ciekawy, czy Baldi się rusza szybciej, czy też nie. Szkoda, że jak my podnieść... A nie, mamy 100% staminy. Czyli to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Dobra, on tutaj zaraz przyjedzie, nie? Gdzie on jest? <laughs> No nie jedzie, dobra. Nie! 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 Oh, that makes me sad. Dobra, nara! Nara. Nie ma szans. Dobra, ja stąd... On mnie teraz mnie złapie. Nie, dobra, to... Principal. Oh my god, oh my god, oh my god! Gdzie on jest? On tutaj wjechał do tej klasy! On tutaj do tej klasy wjechał chyba przez przypadek. Ale dlaczego on może jeździć na tym? Ja stąd uciekam, dobra. Niech on sobie tam gdzieś przejedzie. Jedzie. <laughs> Zaraz to chyba... Ja muszę staminę sobie ogarnąć. Dawaj mi tego. Dawaj mi Zesty Bara. Moi drodzy, o nie, gdzieś tutaj jest Suzy. Trochę lipa, trochę lipa, bo Baldi mnie złapie. Patrz. Soda, soda. Mamy, moi drodzy, dwie sody, więc jesteśmy chyba już uratowani, bo ja chcę...
Bo ja chciałem użyć teraz sody przeciwko Baldiemu, ale szkoda, że tu jest principal. Ponieważ jeżeli tu jest. Dobra, on tam wszedł do tej klasy. Nie zauważył, że biegnę, prawda? Oh my god, dobra! Dobra, otwieraj drzwi! Oh my god! Dlaczego? No Baldi przejechał mnie na rowerze. Moi drodzy, ja chciałem w ostatnim momencie otworzyć te drzwi, ale niestety się nie udało. Dobra, lecimy, cały czas wszystko jest źle. I zobaczymy, czy wtedy on się będzie ruszać szybciej, bo jeżeli my odgadniemy ten sekret, którym jest sekretny pokój od Baldiego, to może po prostu się tutaj to uda przejść na 100%. Dobra, lecimy, moi drodzy, tutaj wszystko źle, tak żeby Baldi był mega na nas zdenerwowany i wtedy może uda nam się przejść wszystko na 100%. Ja wiem, że Baldi jest gdzieś tu. Co to było? On jest chyba mega zdenerwowany. Dobra, chodź tu. Baldi, dawaj, wjeżdżaj tu. Idzie jeszcze Suzy, ona jest gdzieś tu za ścianą. <laughs> Czemu on wygląda, jakby jeździł na Segwayu? Ja nie potrafię tego zrozumieć, ale wydaje mi się, że on ma mechanikę od First Price, dlatego First Price'a w tej gierce teoretycznie też praktycznie nie ma. Dobra, lecimy szybko, moi drodzy, tak żeby on mnie nie złapał. I teraz tu, na spokojnie. Najgorsze jest to, że ja nie. O nie, o nie, o... Dobra, musi nawrócić chyba. On musi nawrócić, dobra, Principal tutaj sobie przyszedł, jedzie Baldi, jedzie Baldi, patrz tego. Dobra, tutaj mamy kolejny, moi drodzy, notatnik. On przyjechał, dobra, przyjechał. Mamy notatnik, lecimy wszystko źle, tak żeby Baldi był mega na nas zdenerwowany. Ja sobie podniosę teraz te nożyczki, które znajdują się obok, abyśmy mogli przeciąć skakankę od Suzy. No i poczekamy, aż Baldi tu wejdzie. Dobra, <laughs> Baldi już tutaj jest. Dawaj, dawaj na tym Segwayu. O. Musimy użyć nożyczek. Dobra, nara! Wypadł. Uciekamy. Uciekamy. Moi drodzy, uciekamy przed Baldim, ale ona za chwileczkę sobie tą skakankę naprawi, będziemy musieli też skakać. Nie! No jakim cudem tak szybko sobie skakankę naprawiłaś? Tam jest kolejne nożyczki jakby co są. Dobra, lecimy. Wszystko, moi drodzy, źle. Mamy piąty notatnik? Nie no, czwarty chyba, nie? Czwarty notatnik mamy. Gdzie jest jeszcze jeden? Ja zapomniałem, gdzie te wszystkie notatniki są. Jedzie Baldi. Dobra, nie, nie, nie. Nie, tak nie! <laughs> Jaką on ma minę? Ja nie mogę z tego jego miny! No i co teraz zrobisz? Co teraz zrobisz? Co teraz zrobisz? Ja muszę sobie staminę zregenerować. Jedzie Baldi. Dobra, mniej więcej zregenerowaliśmy i możemy uciekać. Lecimy tu. Szkoda, że ja nie podniosłem tego żetonika. Jakbyśmy mieli, moi drodzy, żetonik, to ja bym sobie mógł już kupić jedną sodę i wtedy byśmy mogli strzelić do Baldiego. Ale wiecie co, ja sobie teraz pójdę jednak tam.
Oh my god, no nie no, Suzy, dlaczego? Suzy! Dobra, nożyczki. That makes me sad! O nie, no kto się tutaj... Czy on mnie teraz weźmie? Czekaj, bo tu jest time. Ja go mogę w sumie wysłać na przerwę chyba, nie? Czekaj, bo przyszedł sweep, sweep, sweep. Ja wezmę to. Alarm clock. O nie, o nie, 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 nie. Alarm clock. Nara, nara. Czy on... On mnie teraz złapie! Czemu ta gierka jest taka ciężka? Nie potrafię tego przejść nawet na takich modach, ja tego nie rozumiem, no. Dobra, ja zrobię teraz tak, że my sobie wejdziemy tutaj do School Faculty Room. Niestety nie otrzymaliśmy pieniążka od Baldiego, ponieważ źle odpowiedzieliśmy od razu na wszystkie pytania. I to spowodowało, że Baldi jednak nie podzielił się z nami swoimi pieniędzmi. Więc my musimy znowu oczywiście iść tędy. Ja bym sobie chciał zostawić te dwa pokoje obok siebie, które są. Na samym... O, jest tutaj jakiś pieniążek, dobra. Mamy tu jakiś pieniążek, on jest w tym School Faculty Room, więc ja sobie przejdę tędy, dźwigamy to i lecimy, dobra. Raz, dwa, trzy, dobra, ja w ogóle tam widziałem jakiś pieniążek, więc on się powinien przydać. My mamy teraz full staminę, więc możemy zrobić tak. Play. O nie, dobra, czekaj. Dobra, jednak dali mi spokój, jednak dali mi spokój. Tylko najgorsze jest to, że za chwileczkę Baldi się może tutaj gdzieś pojawić. Dobra, jesteśmy daleko. No dobra, zróbmy tak, że ja sobie dźwignę teraz te dwa notesiki. Mamy jeden przy pokoju dyrektorskim i jeden tam. Więc ja robię teraz tak, że dźwigam sobie tutaj ten notatnik, później tam. On jest gdzieś tam, jeździ sobie. I później idziemy tam i później idziemy obok. No dobra, tak powinno być chyba spoko. I oczywiście kupimy jeszcze jedną sodę, bo ta soda też się przyda. Dobra, lecimy wszystko źle, gdzieś... Gdzieś tutaj już jest principal. Możliwe, że on tutaj za chwileczkę wejdzie do klasy. Wątpię, żeby wszedł, ale... Nie no! Nie wiem, czy teraz użyć tych nożyczek. Albo ich użyć, albo... Dobra, jednak nie używamy, bo nie słyszę nigdzie Baldiego. Więc jesteśmy w sumie bezpieczni. 4 i 5. Dobra, udało nam się i teraz, moi drodzy, idziemy tutaj. Dźwigamy ten notesik. Oczywiście wszystko źle robimy. I hear math that bad. Słyszę twoją matematykę, że jest bardzo zła. Nie wiemy dokładnie, gdzie jest Baldi. Ja na razie nie chcę tutaj sprintu używać, bo on się może po prostu gdzieś pojawić. Właśnie tam jest. Widzicie, jedzie, jedzie. Jedzie na tym swoim Segwayu. <laughs> No dobra, musimy użyć znowu tutaj, moi drodzy. Niestety, ale naszego sprintu nie widzimy pryncypala. Ja sobie wejdę teraz tędy. Kupimy, moi drodzy, tutaj sodę. Jeszcze sweep, sweep, sweep jedzie, naprawdę. No dobra, nie ma na razie tutaj nigdzie Baldiego. Możemy jeszcze troszeczkę tej staminy użyć. No i Baldi będzie się tutaj tak jakby glitchować. Klinować przy tych rzeczach. Bo tego tam było bardzo dużo. No nie!
Dobra, dała mi spokój. Na szczęście dała mi spokój. Moi drodzy, lecimy tutaj z przedostatnim notatnikiem i za chwileczkę pójdziemy sobie po kolejny, ostatni, siódmy notatnik. Tylko że ja wolę już gdzieś tutaj coś przygotować sobie. Let's play. Czy to był ten Czy to była ta klasa? To chyba nie była ta klasa, ale nie jestem w 100% pewien. Tak, to jest ta klasa. Dobra, mamy, moi drodzy, tą klasę. Ostatnia. I lecimy. Moi drodzy, mamy tak, mamy sodę, mamy ten, Snickersa i mamy, moi drodzy... Teraz możesz mi pomóc. Odejdź stąd. Po prostu stąd odejdź. Daj sobie spokój. Dobra, poszła chyba. Gdzieś tam pojechała. Czy my mu teraz mamy pomóc? Co?
No drinking drinks in the halls.
Niech będzie. Niech będzie, ale... Moi drodzy, ja muszę cisnąć i to tak szybko, konkretnie. Dobra, mamy Zesty Bara. I zaraz tak, otwieramy tu. Raz.
15 seconds.
On mnie złapał.
Detention for you. You should know better.
Nie, no przecież mamy Zesty Bara. I on tutaj też jedzie. On też mnie tu złapie chyba! Dostaliśmy czekoladę. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej modów do Baldiego, zostawcie koniecznie łapkę w górę, dajcie znać koniecznie w komentarzu, co chcecie, abym dalej nagrywał, jakie mody i sobie w nie pogramy. Na razie, dzięki, cześć!